Dzień dobry, witam was wszystkich serdecznie. Ja jestem Diament, to jest The Walking Zombie dwa. Witam was już w Springfield. W ostatnim odcinku zrobiliśmy sobie misję Woodlands i teraz polecimy od razu robić problem nuklearny. No dobra, to polecimy zrobić, czemu by nie. Horda psów zombie. Dobra, dawaj. Zrobię to. Gdzie są te jebane psy zombie? One są ciężkie. Ja nie lubię psów zombie. Dobra, na razie ujebał mnie tylko je... Oj, o kurwa. To powinno się nazywać Wataha. A bossem w tym wydarzeniu powinien być jebany Wardęga. Nie pokazujcie mu, dobra? On się zrobił jak Gargamel, ja nie chcę zostać skancelowany. Ja tyle razy powiedziałem N-word, kurwa, w swoich poprzednich filmach starszych, że miałbym ładnie przesrane. Ale nie powiedziałem tego w jakimś złym celu, nie? A, to chyba już wszystko tutaj, tak mi się wydaje. Tak. Więc lecimy sobie dalej na lotnisko. Kurde, poziom mi zaraz wpadnie, fajnie. Cieszę się. Przesunę sobie to tak. Okej. A to może tu. No, tak będzie lepiej. O kurwa, mamy ich trochę. Dobrze, że mnie nie widzą. Ale zjebałem. Do tej broni już praktycznie nie mam ammo. W sensie mam ammo, ale w tej broni używam ulepszonego. I jeszcze pudłuję. Dobra, już jestem. Mam kolejne granaty, na pewno się przydadzą. A ja mu to tak wyjebię. Pięknie. I już dało mi tą zwykłą amunicję. Tutaj mam coś do zrobienia. Otwórz, pewnie będzie ich w pizdu dużo. Ała! Jak mi wyjebała.
No dobra, ulepszona amunicja pozwalała mi sprzedać im dwa heady, a ta dziewczyna ewidentnie przyjęła trzy, nie? Więc zabij wszystkich bandytów. O kurwa! To ten gnój. Dobra, więc y, łap szyszkę. Troszkę zjebałem. Ona sama sobie... Oni sami się zabijają. Eee, przyjmę sobie troszkę żarcia. Dobra, wszystkie powinny wystarczyć. Najwyżej będę miał jakąś nadwyżkę pewnie. Znaczy nie będę miał nadwyżki, ale wiemy, o co chodzi. Czy też będą na pewno. Nie ma ich? Jaka bomba! O kurwa! Chyba popychamy mocno fabułę do przodu w tej chwili. Ała.
What were you up to?
Ała! Gość ma armatę na ręku.
Who sent you? Speak! <laughs> If you speak, I will make it painless.
Ja pierdolę.
Chuck says hello. <laughs> I will fucking kill him and destroy all of Springfield with that nuke.
Sir, we are ready to move the bomb into the sewers.
Okej. Czyli będzie jakaś misja.
We shall see about that nuke, because you just broke the chair, idiot.
To szybko. Okej. Fajnie. Nie odebrali mi broni. Jestem mega happy. Wiertarka. Dobra, trzeba się przygotować. Kurwa, nie przyładowałem. Dawaj. Ładnie wchodzą. Dobra, jest was więcej, to wiecie co? Łapcie szyszkę. Dobra, ty też łap szyszkę.
O kurwa, ten mały gnój. Zaboli. Ale dobra, szybko zszedł. Ale już muszę się uleczyć tym. Już nie mam wyjścia. Muszę pamiętać, żeby sobie zdrowie popodnosić. W sensie w umiejętnościach, jak już dostanę level, bo na pewno dostanę. Misja zakończona, ok. Zobaczę, czy mam... Mam jeszcze miejsce, to pójdę y, tutaj. Właściwe lekarstwo. Przeszukamy sobie, y, żeby znaleźć truciznę na tego kwiatka. O, nie trafiłem. Trafiłem. I bum. Dobra. Idę dalej. <clears throat> Drzwi są zamknięte. No to trzeba znaleźć klucz. Albo znaleźć coś, żeby wypierdolić drzwi. O kurwa. To ten gnój. Dobrze, że go z daleka zobaczyłem, bo gdyby podszedł, to już nie miałbym tak fajnie. Tym też można sprzedać łatwe krytykale, o ile się trafia. Dobra. O kurwa. Plecy mam. I przeszukujemy. O, reklama. Już jestem. A, nie przeszukałem jeszcze do końca. Mój błąd. Zabić wszystkie zombie znowu. Dobra, no to zabijam. A w budynku też były. No to dobrze, że nie czekałem w budynku, bo miałbym lipę troszkę. Wcześniej miałem ich w rządku, byłoby łatwiej ich zdjąć po kolei.
Na górze nic nie ma? Nie ma zombie, dobra. Jestem bardzo ciekaw tej bomby nuklearnej. Trzeba będzie się raczej spiąć. Myślę, że to będzie taka troszkę walka z bossem. Nie ma nigdzie zombie? Nie ma. Ale jedno jest pewne, ta gra obudziła we mnie e, mój zmysł er pe gowca. W sensie ja mam ochotę czyścić wszystko. Zawsze. O kurwa. Dobra, leży. Tych się pozbędę już raczej łatwiej. Zabiłem. Dobra, pięknie. Pięknie. Przeszukaj następny hangar. Dobrze. Tak zrobię. O kurwa. O kurwa, ile psów. Jak ja mogę tego nie trafić, no? To znak, że potrzebuję już snu, skoro nie trafiam takich łatwych strzałów. <clears throat> Zresztą głos mi się załamuje, to pewnie słyszycie, ale czego się nie robi dla widzów? Muszę się odsunąć. Okej, znowu. Troszkę ich jest. Kurwa. No idź. A jakby rzucić im szyszkę? O, i od razu czyściej. A tu jeszcze chodzi ta na czwóraka. Dobra, tu też muszę te lekarstwa wziąć. Czy lekarstwo, truciznę.
Mogę zatem wrócić do centrum. Co ja tu mam? Muszę na pewno, o, odebrać paliwo. Trochę go mało mam. Tyle mi starczy? Tyle mi już starczy. Dobra. Bo za chwilę dostanę levele, także e, szybko mi się to paliwo odbuduje. Składowisko odpadów toksycznych. Eee, uniknij. Dobra, na spotkanie. Raz się żyje, zobaczymy, co to jest. O kurwa. Z tymi dawno nie walczyłem. Mam safe tu obok. Otworzę go szybko. Yy... Złamałem wytrych, kurwa. Znowu. Jakiś wyjątkowo mocny ten safe. Kurwa, chyba z jebanego adamantium. Dobra. Okej, troszkę tego było. Podoba mi się to. Zabiję ich. Ładnie. Czy tu coś jeszcze jest? Nie, tu nie ma nic. Dobra, to lecę sobie dalej do centrum. Muszę sobie wszystko posprzedawać. A troszeczkę tego jest. O, w domu już mi się porobiła z powrotem amunicja. Sobie odbiorę. Co ja mam tu do posprzedawania? Trochę tego mam, no nie? Mm. Tą amunicję. Tej amunicji też nie będę potrzebował, ani tej. dwadzieścia cztery tysiące. Jestem kurwa bogaty. Jak będę nadal w Springfield, a dojdę do trzydziestu tysięcy, to chyba kupię ten drugi dom. Na pewno chcę sobie wyposażyć amunicję. Dokładnie. O, i nie sprzedałem jeszcze amunicji do... Tutaj, właśnie. Chyba wszystko. Potrzebowałbym troszeczkę więcej wytrychów, aczkolwiek póki co jest spoko. Najpierw do Luka. Zrobione to była bułka z masłem. Skoro już mamy Rad X, udaj się do podziemi i znajdź nasiona. Nie ma sprawy. Znowu coś w podziemiach. Andrew.
Znalazłeś truciznę? Tak, mam ją ze sobą. Daj mi chwilę, przygotuję ci truciznę. Okej. O, spoko. Kolejna cutscenka.
How's it going with the poison, you crazy old man?
Oh, it's you. Good timing, my friend. I believe that the poison is ready to destroy the zombie plant, or any dead or living thing for that matter.
Sounds dangerous.
No super.
Yes, very. That's why I need a very responsible man to deliver it to the plant.
Why always me?
Are you <laughs> volunteering? Amazing. Come here. It will only take a few seconds.
O kurwa.
So, I will take this syringe and stick the needle into the stalk of that zombie plant god?
Oh no, you will take this syringe.
O kurwa, większa strzykawka.
The zombie plant should be inactive during the night, so try to sneak to it after sunset. Voila! God is dead, and we killed him.
Eee, lepiej uzupełnij swoje zapasy, czyli czeka mnie kurwa walka z bossem. Poczekajcie chwilę, wymienię słuchawkę. Podłączę ją od razu w sumie. Na pewno czeka mnie walka z bossem, ale dobrze, mam bardzo dużo granatów, a ten boss brzmi jak e, wyjebanie wszystkich moich granatów. Jak poszło? Mam, mają bombę atomową. Co? Gdzie? Dlaczego? No pod ziemią, bo musiałem odciąć sobie rękę. Jesteś w stanie ją uzbroić, rozbroić? Nie ma sprawy. No dobra, ciekawie. I teraz handlarz. Czy już byłem, byłem u handlarza, kurwa. Jebany Alzheimerze. O, mam ro- do rozdania poziomy. Pięknie. I za chwilę zgarnę kolejny. Więc jeszcze lepiej. Dlaczego by sobie tu dać? <clears throat> I atuty. No dobra.
Strzelec wyborowy brzmi spoko, więc sobie wezmę strzelca wyborowego. I lecimy na misję, nie? Nie można czekać. Trochę tej misji jest, kurwa, wszystkie w kanałach. Na ratunek Springfield, boski kwiat. E, może najpierw e, to, nasiona nadziei. Dobra, granaty już mam. O kurwa, trochę ich jest. No dobra, no to załatwimy to wszystko. Trochę zjebałem. I teraz nie ma tu tego... Mm, szkoda. Nie ma sejfu, który był jak byłem ostatnio w kanałach. Troszeczkę mi smutno. Kurwa. Podejdź tu, podejdź tu, podejdź tu. Dobra. Jebać cię. Jak ja to chybiłem. Okej. To już zrobione. O, cześć. Gdzie mam iść? Tam mam iść, dobra. Te pułapki mnie zabolą. O kurwa. Jedna mnie nie zabolała, ale dwie już tak. Jeszcze promieniowanie mi się zbiera. I zaraz tego pożałuję jeszcze tutaj. O kurwa, pożałowałem. Dawaj. Okej. Na pewno się uleczę szybko.
Mm, gdzie jest rad? Mam ekstra rad, no to spoko. Nie ma tu nigdzie sejfu? Tutaj nie. O kurwa. Zombie mi stąd wychodzą. Dobra, trzeba ich szybko załatwić. Bo mnie to promieniowanie zaraz dojedzie. Weź nasiona. Teraz mam naprawić most i wziąć kolejne nasiona roślin. Chyba leczenie mi się już skończyło. A, nie trafiłem. Kurwa, znowu. Mam kolejne nasiona i wykonano. Także tu sobie już skończymy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie, że wspierający widzieli to, ten odcinek już wcześniej i może nawet wam zaspoilerowali pod tym odcinkiem, więc może by jednak tak wspieranie. Wiem, że często o tym mówię, ale mówię o tym tylko na końcu odcinka, więc chyba nie jest tak źle. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!